Dojeżdżam do Polski, za jakieś 200-300 metrów będę w Polsce. No i na koniec zostawię sobie taką, jak to mówił ktoś kiedyś, truskawkę na torcie. Cześć mordeczki, mordunie, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś Wam pokażę, dlaczego według mnie ta fabryczna nawigacja do niczego się nie nadaje. Jedynie do pokazywania kibli, tak jak Wam kiedyś mówiłem. I właśnie chcę Wam powiedzieć, dlaczego tak sądzę. Najpierw może zobaczmy sobie typ trasy szybka, czy jest wszystko dobrze ustawiane, i poprowadźmy ją do celu. Tutaj mam ustawiony swój adres w domu. Nie muszę już wpisywać.
Trasa jest obliczana.
Trasa jest obliczana. I tutaj już przy samych obliczeniach, kiedy pojawi się ta mapa, ja nie wiem, czemu ta mapa w ogóle wyznacza jakieś dziwne trasy. Najkrótsza to jest 893, gdzie dobrze wiem, bo jeżdżę ponad 10 lat tutaj, najkrótsza ma 860 km. I naprawdę nie wiem, dlaczego to mnie tutaj kieruje gdzieś jeszcze w górę.
Proszę podążać tą drogą.
Także no naprawdę, według mnie samo wyznaczenie trasy już tutaj jest na minus. Dla porównania uruchomimy sobie TomTom i Google Maps. Jeśli chodzi o TomToma, to również mam tutaj już swój dom wpisany. I tutaj również pojawi się chyba kilka tras, znaczy no 3 do wyboru zazwyczaj po chwili. I tutaj jest 861, tak jak mówiłem. Przy samym wyznaczeniu już widzicie, że jest bliżej tutaj na tej mapie. Ale żeby było wszystko w miarę klarowne i uczciwe, to włączymy sobie właśnie jeszcze Google Maps i zrobimy to samo na Google Maps. Tutaj mam również ustawiony dom. Szukam najlepszej trasy. To nas nie interesuje. A tutaj mamy jeszcze lepiej, bo mamy 857. Także fabryczna nawigacja na samym starcie już w ogóle nie ma szans. Ale dobra, jedziemy w trasę. Zobaczymy, jak te trasy, te nawigacje będą się spisywać w trasie. Oczywiście takie aspekty jak ruch online, czyli korki, no to wiadomo, że to też traci już na starcie, bo ta mapa posiada, co prawda, komunikaty TMC tak zwane. Są to takie korki sprzed właśnie 10 lat, jak te mapy wychodziły i jako tako coś tam to działa, chociaż nie wiem, czy to w Polsce działa, działa to tylko chyba w Niemczech i tutaj w Holandii, z tego co kojarzę, aczkolwiek może się mylę, może i też w Polsce działa.
No ale to tak działa, jakby chciało, a nie mogło. Wiadomo, że te nowe mapy z ruchem online na bieżąco, no to działają dużo lepiej. No ale to też dobra, dajmy jej jakąś, powiedzmy, szansę. Na razie jedziemy sobie, wyjeżdżamy i zaraz wbijemy się na autostradę. Chociaż nawet tutaj widać, że na jednej i na drugiej mapie za kilometr i 400 metrów mam skręcić w prawo, a tutaj ta już mnie gdzieś prowadzi 2 km 300 do jakiegoś ronda, także no sami widzicie, jak to działa. Tutaj teraz dojeżdżam do dosłownie skrzyżowania autostrad ze światłami i w sumie wszystkie trzy nawigacje pokazują mi tak samo, żeby jechać na tych światłach w lewo. To jest oczywiście najszybsza i najkrótsza droga, ale ja tą drogą nie jeżdżę, tylko jadę prosto, z tego względu, że jadąc w lewo będę jechał jeszcze 200 ponad kilometrów przez Holandię, a jadąc prosto tylko 100 i będę już w Niemczech. A nie chcę się tłuc właśnie 100 na godzinę przez Holandię, dlatego chcę być szybciej w Niemczech i jadę prosto. Ta trasa jest 16 km dłuższa i na tym skrzyżowaniu tutaj właśnie musiałbym pojechać prosto, ale nie o to chodzi. Zobaczycie, co się stanie, jak pojadę prosto. Tak jak wspomniałem, światła na autostradzie. Teraz jeszcze o tej porze to w miarę tu idzie przejechać, ale w porze powrotu z pracy to wyobraźcie sobie, jakie tu są korki. Tylko Holendrzy mogli wpaść na coś takiego, żeby sobie wymyślić światła na autostradzie. No ale do czego tutaj zmierzałem właśnie? Zobaczcie, tutaj muszę jechać w lewo, właściwie jeszcze nie, dopiero tutaj za mostem, tam gdzie skręcają te inne auta. Ja akurat pojechałem prosto. O, tutaj powinienem jechać w lewo, a jedziemy prosto i zobaczcie teraz, jak długo będzie trwało. Tutaj już nawigacje obie przeskoczyły sobie i już podają mi inną trasę, 31 km prosto, na jednej i na drugiej, a tutaj każe mi do pierwszego zjazdu i zawracać. I tak będzie chyba ze 3 albo 4 zjazdy. Nie wiem, czemu ona nie przelicza sobie na inną trasę, nie przełącza, tylko przez 3 albo 4 najbliższe zjazdy będzie kazała mi zawracać. Nie mam pojęcia, dlaczego tak. Te dwie już sobie trasę zmieniły, 31 km prosto na jednej i na drugiej, a ta tutaj mi każe zawracać. No ale oczywiście to się zmieni po przejechaniu jakichś tam, nie wiem, dwóch, trzech zjazdów, tak jak mówiłem, no to wtedy już zatrybi i będzie prowadziła tak, jak te prowadzą. Powoli już dojeżdżam do domu. Tutaj na jednej i na drugiej mam do domu 94 km.
A tutaj najszybsza trasa 132 km do domu. Okej, częściowo mógłbym się z tym zgodzić, bo prowadzi mnie tutaj autostradą A2, później ekspresówką do Gorzowa. Także no okej, powiedzmy, że byłaby to szybsza droga niż tutaj ta normalna przez Wiochy, chociaż czasowo wychodzi tutaj na 22:48 oraz 22:50, a tutaj na 23:05, gdzie jest 21:37, czyli powiedzmy w zaokrągleniu półtora godziny, tak? Czyli tutaj wylicza mi, że w półtora godziny przejadę 132 km. Także nie wiem, jaką ona średnią liczy, 90 na godzinę, czy nawet jeszcze mniej, jadąc autostradą i ekspresówką. Nie wiem, naprawdę ta nawigacja dla mnie jest ciężka do rozwikłania. No ale nic, jedziemy, już właśnie dojeżdżam do Polski, za jakieś 200-300 metrów będę w Polsce. No i na koniec zostawię sobie taką, jak to mówił ktoś kiedyś, truskawkę na torcie. No i taka sytuacja, szczerze mówiąc, łudziłem się, że już będzie tutaj rondo, bo chyba te rondo już tutaj jest ze 2 lata, a te aktualizacje map, nie wiem, czy są co pół roku, czy coś takiego, i widzę, że nadal nie ma ronda, mimo to, że przed wyjazdem aktualizowałem tą mapę. Także no sami widzicie, jak jest. Zresztą słyszałem też, że nie ma połowy wiosek na tej mapie. Znaczy z połową to może przesadziłem, ale na pewno są jakieś braki i to nie małe. Zobaczcie, tu mam skrzyżowanie, a tu jest jak byk ładne, duże rondo. I nie wiem dokładnie, ale myślę, że no ze 2 lata to już tutaj chyba będzie te rondo. Także sami widzicie, jak jest. No ale dobra, to był taki mały, krótki filmik porównawczy. Jeśli chcecie się pobawić z tą mapą, to ja Wam w opisie filmu podrzucę link i możecie sobie zainstalować. Oczywiście instrukcję instalacji znajdziecie na moim kanale. No i sami sprawdzicie, czy coś to jest warte dla Was, czy nic, tak jak dla mnie. Znaczy, no dobra, przesadziłem też, że nic. Coś tam jest warte, bo mówię, parkingi fajnie pokazuję. No dobra, nie ma co przedłużać, będziemy kończyć. Wiadomo, jak zawsze, subik, dzwonek, like i tak dalej. Wbicie na grupę, wbicie na Instagram. No a my widzimy się w jakimś tam <laughs> kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.